Film, który ukształtował moje życie, to Hair Milosza Formana. Film widziałem w kinie 18 razy. Wolność, bunt, miłość, wyzwolenie. I już ten film zapowiedział, że będę miał dużo wspólnego z kamerą, z muzyką i tańcem. Hair Milosza Formana.
Let it fly in the breeze and get caught in the trees. Give a home to the fleas in my hair.
Ulubiony aktor, no jest ich wielu, to jest Dustin Hoffman, Al Pacino, Robert De Niro, ale myślę, że przede wszystkim Michael Douglas. Film, który oglądałem więcej niż 10 razy, odpowiedź jest prosta. 15 razy byłem na Wejściu Smoka z Bruce'em Lee i od razu po seansie pobiegłem zapisać się na karate, na sekcję Kyokushinkai. A film, który chciałbym zobaczyć, to film Judy o Judy Garland, gwieździe wielkiej Hollywood, która niestety tragicznie skończyła. Nie załapałem się na film do kina, na razie nie można go zobaczyć jeszcze online, więc czekam.
Judy? Judy?
Judy Garland.
What if I can't do it again?
On you go.
The fabulous Miss Judy Garland.
Aktorka, w której się kochałem, no było ich wiele, chociażby Julia Roberts, ale myślę, że jednak Sharon Stone. Moja ulubiona polska komedia to, no jest ich wiele, chociażby Brunet wieczorową porą na przykład, ale myślę, że najbardziej genialnym polskim serialem jest Czterdziestolatek. To jest wciąż dla mnie humor doskonały i choćbym oglądał 10 razy ten sam odcinek, zawsze tak samo się śmieję.
Powiedz mi ty, jak ty spędzasz dużą przerwę w szkole?
Lejemy się z chłopakami.
Najlepsza muzyka filmowa to oczywiście muzyka z Ojca Chrzestnego. To jest genialny film, to jest dzieło absolutne, to jest po prostu jak filmowy obraz Rembrandta. Jeżeli ktoś chce się nauczyć robienia doskonałych filmów, to to jest dla niego najlepszy uniwersytet. Właśnie Ojciec Chrzestny. Zresztą ten temat słynny z Ojca Chrzestnego jest w kawałku z Guns N' Roses.
Przy filmach raczej nie zasypiam, chociaż trochę można powiedzieć, że tak. Mianowicie co wieczór mam taki nawyk, oglądam jeden odcinek Friendsów i świetnie się bawię i idę spać w znakomitym humorze.
Ross, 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 Ross.
Hi. Hi. Are you a friend of Rachel's? Yes, I am. Are you a friend of Rachel's? Actually, I'm kind of a date.
Czy płakałem przy filmie? No tak, czasem mi się to zdarza, chociażby Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Każdy młody człowiek powinien to zobaczyć. To jest film o tym, jak być sobą mimo wszystko i przeciw wszystkiemu. Najdoskonalszym horrorem według mnie jest Omen, a lubię bać się na filmach, bo w tym filmie nic nie wyskakuje, nic nie straszy. Uuu, tylko bohaterom przydarzają się różne dziwne rzeczy i ta atmosfera mrozi krew w żyłach. Gdybym miał wybrać sobie jakąś rolę, którą chciałbym zagrać, to byłaby to rola, którą grał Brad Pitt w filmie Pewnego razu w Hollywood. Kultowe hasło filmowe to z twarzy podobny zupełnie do nikogo. A film, który polecam najbardziej z Ipli, to oczywiście arcydzieło filmowe, dzieło wręcz absolutne, czyli Ojciec Chrzestny.
Dad Corleone.